REFOnews F M jest dwudziestego czwartego kwietnia. Iwona Szoblik, zapraszam na serwis informacyjny. Grupa księży należących do Stowarzyszenia Amerykańskich Księży Katolickich wyraziła poparcie dla ustawy o nazwie Każde dziecko zasługuje na rodzinę. Ustawa nakazuje publicznym agencjom wyznaniowym na przyznanie prawa do adopcji dzieci parom jednopłciowym. Instytut Lepanto, działający w celu zachowania tradycyjnych nauk Kościoła katolickiego, twierdzi, że ta ustawa doprowadzi do zamknięcia katolickich ośrodków adopcyjnych, gdyż jej wymogi nie są zgodne z ich przekonaniami. Przykładowo agencje będą musiały przyznać prawo do adopcji aktywnym satanistom. Stowarzyszenie Amerykańskich Księży Katolickich opisało ustawę jako prawo promujące najlepiej rozumiany interes dzieci w systemie opieki zastępczej i adopcyjnej poprzez zakończenie dyskryminacji L G B T Q i młodzieży z religijnych mniejszości. O ustawie, która została odrzucona w poprzednim sto szesnastym Kongresie Stanów Zjednoczonych, zrobiło się głośno po felietonie napisanym przez znaną z progresywnych poglądów politycznych i wspierania ruchów sprawiedliwości społecznej zakonnicy Simone Campbell. W zeszłym miesiącu republikańscy kongresmeni przedstawili prewencyjną ustawę o nazwie Dobro dziecka w zapewnieniu opieki, która zapewnia wyznaniowym agencjom adopcyjnym prawo do organizacji pracy zgodnie z przekonaniami religijnymi na temat małżeństwa i seksualności. Niezależnie od tego, która z ustaw zostanie przyjęta przez sto siedemnasty Kongres, to i tak zagrożone są prawa agencji wyznaniowych, twierdzi prawnik Greg Baylor z Towarzystwa Obrony Wolności. Jest to za sprawą Equity Act, ustawie, która zapewnia pełnię praw obywatelskich mniejszościom L G B T Q przez prawo federalne, a która nie zawiera wyjątków dla religijnych ośrodków opieki zastępczej i adopcji. Ustawa Equity Act została już zatwierdzona przez Izbę Reprezentantów, zdominowaną przez demokratów. Utknęła jednak w Senacie w wyniku sprzeciwu zarówno demokratów, jak i republikanów. Biskup diecezji Toledo Daniel Thomas ostrzegł, że działalność Stowarzyszenia Amerykańskich Księży Katolickich, którzy również popierają ordynację kobiet na diakonów, jest powodem wielkiego zaniepokojenia. Norweski Instytut Zdrowia Publicznego wstrzymał stosowanie szczepionki przeciw wirusowi COVID dziewiętnaście firmy AstraZeneca. Po analizie ekspertów odkryto rzadkie, a jednak bardzo poważne powikłania po przyjęciu preparatu, takie jak obniżenie liczby płytek krwi, zatory i wylewy. Dyrektor Departamentu Kontroli Chorób i Zdrowia Środowiskowego w Norweskim Instytucie Zdrowia Publicznego podkreśla, że nie była to łatwa decyzja, gdyż ma ona wpływ na termin możliwego zaszczepienia osób z grupy ryzyka oraz zniesienia środków administracyjnych zapobiegających rozprzestrzenianiu się wirusa.
Jako że niewiele osób umiera z powodu COVID w Norwegii, ryzyko śmierci po szczepionce AstraZeneca z powodu jej skutków ubocznych obliczono jako wyższe niż ryzyko śmierci z powodu COVID, szczególnie dla młodszych osób. Europejska Agencja Leków ogłosiła dziewiątego kwietnia, że rozpoczęła śledztwo po sygnałach dotyczących możliwości wystąpienia poważnych skutków ubocznych w postaci zakrzepów po przyjęciu szczepionki firmy Janssen. Podawanie szczepionki Janssen w Norwegii również zostało wstrzymane do momentu uzyskania informacji z przeprowadzanego obecnie śledztwa. W ubiegłą niedzielę Crystal Cox, która jest członkiem Kościoła Chrystusa w Woodstock w stanie Georgia, opublikowała na Instagramie list wysłany do niej przez starszyznę Kościoła. W liście starsi wyjaśniają, w jaki to sposób próbowali już od grudnia ubiegłego roku wytłumaczyć jej, że postępuje wbrew nauczaniu Kościoła na temat seksualności. Kobieta bowiem niedawno rzuciła męża i od grudnia upubliczniała swój związek z inną kobietą. W listach starsi zboru prosili o możliwość przedyskutowania z kobietą tej sytuacji oraz stanu jej duszy, jednak nie otrzymywali żadnej odpowiedzi. Kościół Chrystusa w Woodstock nie należy do żadnej denominacji, ale działa według wzoru pozostawionego w Nowym Testamencie. Nabożeństwa, podczas których śpiewowi nie towarzyszą żadne instrumenty, mają być wzorowane na nabożeństwach pierwszych chrześcijan. W kościele posługuje czterech wybranych starszych, których zadaniem jest przewodzenie, nauczanie oraz napominanie tych, którzy nauce Kościoła się przeciwstawiają. Starsi są bardzo zaangażowani w życie członków swojego kościoła, udzielając duchowego przewodnictwa, wspierają modlitwą, odwiedzają chorych i w czasach trudnych pocieszają. W swoim ostatnim liście wysłanym do pani Crystal Cox starsi kościoła postawili ultimatum, że jeśli nie nawiąże kontaktu do końca kwietnia, to nie będzie już prawowitym członkiem kościoła. Wiadomość ta tak oburzyła kobietę, że postanowiła opublikować całą sprawę w mediach społecznościowych oraz udzielając wywiadu w telewizji C B S. Kościół został zbombardowany w mediach społecznościowych negatywnymi komentarzami adwokatów mniejszości L G B T Q, którzy stwierdzili, że Bóg musi być bardzo zawstydzony ich postępowaniem. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie naszego serwisu.